Serdecznie naszym gościem jest Adam Grzanka, satyryk, kompozytor, konferencjer, tekściarz, człowiek orkiestra, jednym słowem. Witam.
Witam bardzo.
Przy, przy okazji kibic i jak tak patrzę, czapeczka to hipster?
Tak, a właśnie co, ja nie rozumiem definicji hipstera, wiesz, bo, bo co to, no, co to jest hipster?
Szczerze? Dawniej o hipsterach mówili ciota.
Nie, no ale przecież ja mam brodę, nie jestem za ładny, wiesz, no nie, nie, nie pasuję do hipstera.
Napra-
Czapkę mam, proszę Państwa, dlatego, że ja bardzo łysieję ostatnio i na zimę to jeszcze bardziej widać i, i po prostu wolę być trendy niż łysszy.
Ale wymieniłem wszystko, jesteś także piłkarzem amatorem.
Mhm. Tak.
Piłkarzem czy kopaczem, bo grał to Boniek, a słyszałem, że ty kopiesz.
Wiesz co, ja, ja robię inaczej. Nie, nie wiem, czy to słowo przejdzie na antenie, ale ja jestem obrońcą przez upierdliwość. Tak to nazywam. Po prostu y, ja mam umiejętność przyklejania się do zawodnika, y, a że mam hipster pająk, o, popatrz jaki numer.
Czyli hipster pasuje. Przyklejanie się do zawodnika.
No nie, nie sądziłem, że, że będziemy tak oscylować wokół hipstera, ale faktycznie, wiesz, zająłem się graniem w piłkę, bo mnie zawsze rozbrajało, jak ktoś się interesował sportem, był takim gościem z nadwagą, w takim, wiesz, podkoszulku w siateczkę i siedział z gazetą Tempo, pił piwsko i się wymądrzał, e, to spartolili ten mecz, spartolili. Więc ja jestem osobą, która się raczej nie zna na sporcie, ale jak mnie gdzieś zaproszą, to bardzo chętnie się we wszystko pakuję. Co nie zmienia faktu, że w, w, w liceum i w podstawówce byłem, jak się wybierało do drużyny kogoś przy pomocy tip-topków tak zwanych, to ja byłem zawsze ostatni wybierany.
Ale słyszałem od twoich kolegów z drużyny Stal Nowa Huta, bo tak się nazywa drużyna, w której grasz, że umiejętności mu brakuje, ale przynajmniej gryzie trawę.
Tak, tak. <laughs> To mnie popatrz, a, ale są o tyle kochani, że na treningach zawsze mówią, że Grzana dobrze było, Grzana dobrze było. Ja nie mam żadnych umiejętności praktycznie. Przypominam, przypominam, dość skutecznie potrafię być upierdliwy i to na tyle, że nawet jak gramy z obcą drużyną, to tak po paru minutach nie podają do tego, co, co ja go obstawiam, więc zakładam, że w tym szaleństwie jest metoda.
A skoro gryziesz trawę, to pytanie, które nasuwa się samo, palisz też czasami?
Wiesz co, jak byłem dzieckiem, to miałem jakby takie zamiłowania piro, piromańskie i trawy palić nie wolno, dlatego że to zagraża lasom przede wszystkim.
<laughs> Jak byłeś dzieckiem, to paliłeś.
No, teraz jakby mamy zimę, więc lasy się sam, samoczynnie nawadniają, ale generalnie nie zachęcam do zjawisk związanych z pirotechniką.
Ale ty inteligentny jesteś, popatrz, ładnie wybrnąłeś.
<laughs> No nie, nie wiem, jaką odpowiedź chciałeś y, y, usłyszeć, ale na temat takiej odpowiedzi po, po, pogadamy, kiedy się spotkamy w Amsterdamie na przykład, tak?
A w Krakowie nic. Bo na przykład Mariusz Wach, też z Huty yy, chłopak, powiedział, że tak, no, paliłem sobie jak byłem młody, zdolny.
Mhm. Wiesz co, bo to jest taki wykręt. Niemniej, jeżeli chcesz, <laughs> ładnie przeskoczyliśmy ze sportu. Jeżeli chcesz poznać moje stanowisko, to według mnie ostra polityka anty jest kompletnie nieuzasadniona medycznie, filozoficznie i społecznie. Takie jest moje zdanie I, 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 i mam nadzieję, że kiedyś przyjdą na tyle mądrzy ludzie, że jak to się mówi, zdepenalizują ten okropny proceder, bo po prostu jak tak dalej pójdzie, to będziemy mieli większy problem, gdyż młode pokolenie nie będzie miało mózgów, ponieważ za bardzo zainteresują się białymi proszkami, dlatego że te są trudniej wykrywalne, a kara taka sama, jak już rozmawiamy o sporcie.
A jak tak patrzysz na naszych piłkarzy, to masz wrażenie, że oni bardziej gryzą czy palą?
Wiesz co, przyznam, że mi jest w ogóle żal kibiców piłki nożnej, bo ja...
Mnie też.
Jest mi żal. Właściwie to jeszcze nawet nie, nie mam sprecyzowane, kogo powinno mi być żal. Czy piłkarzy też. Chyba mi nie jest żal działaczy, ale też nie chciałbym nikogo skrzywdzić. Natomiast no, wyobraźmy sobie, mecz piłkarski, jak ktoś się fascynuje tym, to kupę nerwów zżera. Ja pierwszy raz, kiedy, proszę Państwa, oglądałem w całości mecz piłkarski, równocześnie licytowałem coś dla mnie bardzo ważnego na Allegro. I nagle emocje związane z Allegro poszły na plan dalszy, a te piłkarskie wygrały. I teraz te, te, te nadzieje pokładane w polskiej reprezentacji, w drużynach są potworne i one jak są tak rozjeżdżane, rozwalcowywane, a później jeszcze rozdrapywane, jak sobie ci ludzie skaczą do oczu, po prostu przyznam, że jest mi żal. Jeszcze na dodatek wiadomo, że część z kibiców to jest gangsterka i to się nie oszukujmy. I tam przemoc fizyczna jest na początku dziennym, ale też mnóstwo jest w porządku kolesi, którym się obrywa i którzy naprawdę są maniakami. A bądźmy szczerzy i zgadzam się z tym, co powiedział świętej pamięci generał, odpowiednik tych ludzi, jakimi są kibice, brali aktywny udział w Powstaniu Warszawskim. Ci ludzie często faktycznie, może ten honor jest źle sformatowany, ale oni wyznają takie zasady jak honor i jakiś związek w teamie, więc po prostu jeżeli ktoś chce szlifować nerwy i wiedzieć, co to znaczy bezsilność, radzę się zainteresować polską piłką nożną.
Zdefiniowaliśmy sobie na początku, kim jest hipster.
Tak.
Piłkarze to hipsterzy?
Wiesz co, chyba w moim pojęciu, w moim pojęciu tak.
Gdyby przyjąć tę definicję, o której powiedziałem.
No może ty powiedziałeś to tak dość dosadnie, prawda?
To znaczy ja gdzieś to przeczytałem, jakaś definicja w słowniku czy encyklopedii.
Wiesz co, dla mnie, ja powiem ci, że nie ogarniam paru rzeczy. Nie ogar- tak się zastanawiam, czego ja w ciągu tych trzydziestu paru lat w życiu nie ogarnąłem. To nie ogarnąłem, dlaczego mnie rodzina opierniczała za to, że jem lewą ręką. Dlaczego mam grzech ciężki, jak nie poszedłem raz do kościoła. I nie ogarniam polityki kompletnie. I teraz też nie ogarniam tych hipsterów, bo z jednej strony hipster, no to jest taki piękny koleś, prawda? Ale z drugiej strony oni czasem mają brody i tunele w uszach. Czyli to jest taki, wiesz...
Tak jak ty trochę.
Ja mam brodę, bo, bo mi jest ciepło w gębę wtedy, ale a poza tym w jakimś filmie mam zagrać takiego, wiesz, dość zapuszczonego kolesia, stąd ta broda. Ale czasem ci hipsterzy to, jak ktoś chce być ładny, to by sobie jakieś, wiesz, brodziczkę taką wystrzyżoną, a oni mają, wiesz, normalnie broda, bracie, czapa do tego i są takimi rock'n'rollowcami, ale z makijażem. O, tak bym to nazwał.
A ty ogarniasz metroseksualny? Takie słowo?
Ogarniam, to słowo ogarniam. Przyznam, że zjawisko metroseksualne, metroseksualnych ludzi irytuje mnie.
A, czyli nie jest ci bliskie.
Nie jest mi bliskie i co więcej irytują mnie. Ja nie mam kompletnie nic do gejów, ale mam właśnie do tego metro, tego epatowania. Przyznam, że tak, ale oni są oni są metroseksualni, masz rację, niektórzy są, bo jak ja widziałem, że e, ci kolesie wchodzą na boisko, gdzie powinni być spoceni, pięknie, ale oni są właśnie ładnie.
Czyli znowu się czepiasz piłkarzy.
Mam wrażenie, że pot ściekający po ich ciele to precyzyjne takie szlaczki, jakieś ładne wzorki na ich klatkach piersiowych e, czasem tworzy. E, te irokeziki takie, niektórzy, był taki moment, że oni nosili irokeziki, takie precyzyjnie wymodelowane i coś mam przeczucie, że oni wszyscy pachną Old Spice'em.
Cristiano Ronaldo ci się podoba?
Czekaj, Ronaldo to jest
To jest ten taki z sześciopak na brzuchu.
piękny, piękny człowiek jest, prawda? Nie no, widziałem jakiś mecz niedawno. Miałem do napisania jakiś tekst i w nocy był jakiś ważny mecz, gdzie był on po jednej stronie barykady, a po drugiej też jakiś ważny.
Messi może.
Messi. I było to starcie tych dwóch, tym to powiem wam szczerze, że miałem wrażenie, że to taka mitologia skandynawska na murawie się pojawia, prawda? Tu olbrzymy, prawda, z tym na czele, a tutaj Ronaldo. No, jego, jego technika jest fenomenalna. Oglądałem na Discovery program, gdzie analizowano przy pomocy najnowocześniejszych technik to, co on potrafi. Jest geniuszem. I ostatnio trafiłem też na program, gdzie porównywano ten rodzaj sztuki. Wychodzi na to, że Messi, zdaje się, to jest taki samouk, ta, utalentowany. A Ronaldo podobno to jest naprawdę ciężka praca. To jest koleś, który wiele... Mogłem zamienić ich odwrotnie. Ale to mniej więcej tak jak porypanie Al Pacino i Robert De Niro, więc dokładnie, więc się nie liczy.
A to się nie liczy, to można, to oczywiste.
Ale myślę, że to podobna e, skala geniuszy. No są geniuszami, no kurczę, są geniuszami, e, no i e, <laughs> obydwaj są ładni.
To skoro porównaliśmy Messiego z Ronaldo, to Boniek czy Lato?
E, Boniek chyba, tak? Boniek chyba ma czystą metrykę. E, Jeszcze tak, poza tym no, też funkcja była inna, prawda?
Jeszcze tak.
Lato, lato, ja wiem, że to podobny okres, bo to y, ja pamiętam, zbierałem takie albumy, gdzie się wklejało naklejki z polskimi piłkarzami. No i lato, y, dla mnie było fenomenem pana Lato, y, fakt, la, chyba nie lato, laty to kawa, tak?
Czy Laty?
<laughs> Y, ale było dla mnie fenomenem, y, bo on był łysy, prawda? A ja myślałem, że ponieważ mój dziadek był łysy, no to jak ktoś jest łysy, to jest i stary. I zawsze mnie pocieszało, bo <laughs> myślałem, że pewnie pan Lato jest starszy o dwadzieścia lat od pana Bońka, a jeszcze razem w gałę popykają. Więc znaczy, że jak człowiek będzie miał tyle lat, co pan Lato, to będzie grał w piłkę. Okazuje się, że jak człowiek ma tyle lat, co pan Lato, to zajmuje się e, utrudnianiem czasem grania innym w piłkę.
A oni by się nadawali do kabaretu?
E, wiesz co?
Lato, Boniek, albo jacyś polscy piłkarze?
Wiesz co, naj, najłatwiej jest żartować z kogoś, kto nie ma dystansu do siebie i jest śmiertelnie poważny, a e, pan Lato e, jest, ma takie amplua już dość uroczo śmieszne.
A co?
E, e, czekaj, bo zapomniałem. <laughs> Odpalimy, odpalimy, odpalimy Wikipedię, odpalimy Wikipedię.
Tru, trudne słówko na dziś, amplua.
Ale on jest taki sam w sobie pocieszny. Boniek jest taki e, bardziej serio. I powiem Ci, że zabiłeś mi klina. Że nie wiem, z którego łatwiej by się było z pana Lato śmiać, ale y, łatwiej nie znaczy lepiej, bo jednak wyzwania ten, więc ja przyznam, że wolałbym na warsztat wziąć pana Bońka. Poza tym z Lato się wszyscy śmieją, więc ja nie lubię być ta, nie, taki jak wszyscy, więc ja bym wziął Bońka na, na warsztat.
Bo, bo jeszcze gdy byłeś w kabarecie Formacja Châtelet, to śmialiście się z Pawła Janasa, ówczesnego selekcjonera reprezentacji Polski.
Tak. Tak, ale wcześniej...
Grzegorz Rasiak był na tapecie, Jerzy Dudek.
I powiem Ci, to jest ciekawe, ja kompletnie grając w tym sketchu nie kumałem, o co w tym sketchu chodzi. Kompletnie. <laughs> Także jak ktoś ma ochotę zobaczyć kabareciarza, który w ogóle ni chuchu nie wie, o czym mówić, o czym mówi. Ja kumałem tam konstrukcję, że tam poprzestawianie na... Po... Ten sketch napisał Adam Małczyk, ale ja kompletnie nie, nie kumałem tych niuansów. Zobaczyłem później pana Janasa, trenera i Rasiaka, zobaczyłem, o co chodzi, ale, ale wtedy jeszcze piłka była, wiesz, zupełnie mi, mi, mi obca.
A poznałeś ich face to face?
Wiesz co, ja poznałem paru bardzo ważnych sportowców, głównie hokeistów ostatnio. Bo przyznam, że trochę jest dla mnie jakby, od, o, może jak to powiedzieć, smutnym zjawiskiem, że hokej jest trochę taki...
Grasz w hokeja?
Tak, gram w hokeja i przyznam, proszę Państwa, że jest to o wiele bardziej bezpieczny sport niż piłka nożna. I, i, i trochę jest tak lekceważony, a jest bardzo efektowny. Przecież te jakby zderzenia, grania, grania ciałem są bardzo ciekawe, więc troszeczkę szkoda po prostu.
Mnie nurtuje od zawsze takie pytanie, czy hokeista może się pośliznąć?
Na pewno, ale on się podpiera kijem. Wiesz, on ma jeszcze ten luz, tak, więc, więc ten natomiast może się, ale powiem, powiem szczerze, proszę Państwa, wy, wywró- wywrócenie się w tym całym kombinezonie jest bardzo przyjemne.
<laughs> To ma łatwiej, tak?
Naprawdę, zaryzykuję stwierdzeniem. Gra ciałem jest bardzo przyjemna w hokeju.
Okej, to skoro o przyjemności, to ja dotarłem do twojej biografii i prowadzący Kamasutra Show.
Aha. Zgadza się. Widziałeś? Oglądałeś, czy tylko dotarłeś?
Wstydzę się tego do tej pory, że zobaczyłem urywek.
No.
To trochę tak seks traktowaliście w kategorii sportu.
Wiesz co, nie. Znaczy tak, po pierwsze moja funkcja w tym programie jest taka, aby właśnie troszeczkę odciągnąć uwagę od tego seksu. Jako osoba raczej aseksualna, yy, ciężko, dokładnie, więc, yy, więc to jest tak jak wiesz, no, jak blok reklamowy czasem ma ostudzić emocje związane z horrorem właśnie oglądanym, to ja tam, ja tam jestem po prostu konferencjerem.
To bardzo odciągasz, przyznaję, tak.
Na szczęście. Powiem szczerze, że dla mnie to jest jedna z najfajniejszych prac telewizyjnych, dlatego że mam tam kompletnie, kompletnie wolną rękę do tego, co mówię. Nie ma żadnych powtórek, żadnego kręcenia, po prostu wolna ręka w seksie jest ważna i co więcej, kompletnie, paradoksalnie, kompletnie nie muszę gadać o seksie, co zresztą czynię.
Wolna ręka w seksie jest ważna.
Od seksu jest pani ekspert, zresztą z bardzo efektownym awatarem. Są prześliczne moje kama i sutra, na które sobie czasem chyłkiem zerkam do tyłu. No i są zawodnicy, a ja tam sobie gadam po prostu. Generalnie bardzo, bardzo lubię tam jakieś ciekawostki militarne sprzedawać, co może jest nie do wiary, ale z drugiej strony Eros i Thanatos bardzo często się przeplatają, więc e, tell me why.
Ustaliliśmy na początku, jakim jesteś piłkarzem, to teraz zapytam, jesteś lepszy na boisku czy w łóżku?
Słuchaj, gdybym ja y, był choć trochę tak, y, taki w łóżku jak... No chyba, że... Poczekaj, no próbuję analogię znaleźć. Czy ja mogę być w łóżku dobry przez upierdliwość? No wiesz co, no właściwie jest to metoda, bo znam takie związki, gdzie sobie mężczyzna na przykład wychodził u dziewczyny. No chyba nie, chyba, chyba jestem, chyba prezentuję inny styl, jednak mam nadzieję, że... Nie, masz rację, jestem taki w łóżku, jestem taki sam jak, jak na murawie. Tak, jestem dokładnie taki sam, dlatego że ja jestem spontaniczny, konsekwentny w działaniu i, i jeszcze nie strzeliłem gola.
A biorąc...
<laughs>
Bardzo mi przykro, ale biorąc pod uwagę, jak wyglądasz, to mam wrażenie, że też sobie musisz wychodzić u dziewczyny.
Chyba tak, no wiesz, no, czasem pracuję, no, no masz rację, no, no muszę wychodzić, ale znam parę myków na wychadzanie.
Nie, to było złośliwe, nie, bez sensu w ogóle.
Nie, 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 no to, to oczywiście, że tak.
Ale wiesz, ja się pozbyłem wstydu, bo gdybym się wstydził, to bym na ulicę nie wychodził, więc... A rozpoznają cię na ulicy?
Wiesz co,
Bo ty taki troszkę tutaj buźka się pokaże w telewizorze, gdzieś tam.
ja, ja przyznam, że był taki moment, że mnie męczyło e, rozpoznawanie, taki był, bo to jest, nie, to nie jest gwiazda.
Kolejny gwiazdor.
Wiesz co, fajnie być gwiazdą, to jest cudowne, jak ci ludzie rozpoznają, ale jest, e, są, jest kilka rodzajów gwiazdorstwa. Inny rodzaj gwiazdorstwa zaprezentuje sobą, powiedzmy, pan Lech Janerka, którego bardzo szanuję. I czyli jak ktoś podchodzi do Lecha Janerki, to już wiadomo, że jest, o, albo powiedzmy Peter z Wejdera, tacy ludzie, którzy jak ktoś zaczepia, to wiadomo, że to jest konkretny koleś. A mnie był taki okres, że y, zaczepiano na zasadzie e, powiedz dowcip, albo y, we wspominanym y, przez nas jazz rocku, tudzież antykafe, na zasadzie y, chodź, to ja ci opowiem jakiś fajny kawał i na ogół opowiadano mi dowcipy, które y, już znałem powielokroć. Więc
A jaki jest twój ulubiony dowcip?
niestety nie nadaje się kompletnie do opowiedzenia na antenie. Ale jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to czasem pojawiam się, robię taki flash mob, pojawiam się w jakimś miejscu i zapraszam, wtedy opowiadam ten jeden mój ulubiony, świński, wredny dowcip. Zapraszam.
Czego zazdrościsz piłkarzom? Sławy już wiadomo, że nie, bo ich też zaczepiają. Kasy? Kobiet? O kobiet byś mógł, biorąc pod uwagę, o czym wcześniej rozmawialiśmy.
Trochę przyznam, trochę przyznam tak. Trochę przyznam, że Zazdroszczę piłkarzom, tylko że to z tego co wiem, to, to są sprawy często takie marketingowo wynajmowane. Hostess, które się tam kręcą, to są takie rasowe turboprosiaki. Takie, takie tak, to nie jest pejoratywne określenie, to jest jakby pewien, pewien sort, sort kobiet i trochę im zazdroszczę.
Turboprosiaki.
Pieniędzy myślę, że nie, dlatego że <laughs> na kabarecie też można było zarobić, ale mówiąc poważnie, to kompletnie nie o to chodzi. Sławy to też nie jest dobry rodzaj sławy chyba. Myślę, że tacy kolesie mają ciężko. Wiesz, wyobraź sobie ta presja, kiedy wchodzisz na murawę i z jednej strony to jest nośna, jeżeli ci wszyscy dopingują, ale z drugiej strony jak coś idzie nie tak, no to ci nienawidzą.
No ale masz podobnie, wchodzisz na scenę, coś idzie nie tak i nikt się nie śmieje.
Masz rację, to wtedy po pierwsze ja sobie wmawiam, <laughs> nie zrozumieli.
Głupia publiczność, tak, ja wiem.
Po drugie, nie no, żartuję, nigdy tak nie robię, ale, ale pewnie jest to inna presja, ale to zawsze można zwalić na inny rodzaj poczucia humoru. W wypadku gry, gra jest albo dobra, albo zła. Jest ładna lub brzydka też, ale na ogół liczy się efekt. Także nie wiem, czego zazdroszczę. Zazdroszczę ich tych, tych sześciopaków.
A ty nie masz?
Ja mam bracie tylko cysternę po piwie, więc to, to ten, ale sześciopaków im bardzo zazdroszczę.
Rozmawiamy, rozmawialiśmy o kabarecie, no a skoro satyryk jest naszym gościem, to muszę o to zapytać. Gołota, Saleta, walka taka ma być. To będzie niezły kabaret?
Czekaj, Przemysław Saleta. Yy, ogarniam.
Ogarniasz chłopaka.
Yy, Andrzej Go, Go, <laughs> no, jakże, jakże tak, kojarzę go z T V N-u, no pewnie, że tak.
A Andrzej Gołota? Taniec z gwiazdami, te sprawy. No właśnie.
Tak. Słuchaj, ma, ma być taka walka.
Ma być taka walka. Wydaje mi się, że te Anim Rum Rum, Mumio i wszystkie inne wymiękają.
Ty, no ale poczekaj, bo y, to bierzemy na warsztat y, poważną sprawę, bo może, y, co, ale w sensie, że to będzie nierówna walka?
W sensie, że to będzie dwóch emerytów.
W tym sensie, kurczę, muszę ci powiedzieć, y, że to może być ciekawe, ponieważ y, y, w takim pojedynku wzrasta groźba złamań, prawda? Już nie ten, nie ten współczynnik wapnia w kościach, więc jakby paradoksalnie walka może być bardziej efektowna i co więcej efektywna. Więc ja bym tak, nie wiadomo, czy to będzie kabaret, może być ciekawie, masz rację, dwóch emerytów zaiste, ale z drugiej strony, i to proszę Państwa, czekam aż ktoś wpadnie na pomysł, żeby zrobić materiał odnośnie W F dla mężczyzn koło czterdziestki, bo robi się ciekawie. My ostatnio graliśmy mecz w hokeja z olimpijczykami i to byli często sześćdziesięcioletni ludzie i e, smutne jest to, że ja myślałem, że płuca wypluję, a pocieszające jest to, że można mieć taką kondycję w wieku sześćdziesięciu lat. Więc y, y, raczej bym przyjął tutaj model myślenia y, dalekowschodni, że wiek równa się doświadczenie, a niekoniecznie y, nieporadność.
Ale biorąc pod uwagę twój tryb życia, to z tą kondycją w wieku sześćdziesięciu lat może być kiepsko.
No a widzisz, to cię bardziej zaskoczę, bo masz na myśli mój tryb życia, czyli e, e, A tak zwany aspekt imprezowy, tak?
Też.
Tak, ale ja z kolei w życiu staram się funkcjonować niczym yin-yang, czyli zachowywać proporcje. I yy,
Strasznie dużo tych trudnych słów na dziś.
tak? Kurczę, tak <laughs> powinny się gwiazdki takie, wiesz, pojawiać.
Zdecydowanie.
W każdym razie yy, staram się tak funkcjonować w życiu, że jeżeli jest moment, kiedy yy, imprezuję, to później tak samo staram się pracować i żyć zdrowo. I teraz, jeżeli ktoś marnie imprezuje, to marnie żyje zdrowo. Ja po prostu zwiększam trochę Simpson.
A jest w tym jakaś logika.
A tu, stary, to nie miałeś czegoś takiego jak Dzień Modelarza nigdy?
Ale wytłumacz. Nie, nigdy.
Tłumaczę. E, e, co to znaczy pić alkohol, ci nie będę tłumaczył, bo widać, że wiesz.
Dziękuję.
<laughs> Tu ja byłem troszkę złośliwy, to ja, <laughs> masz rację, ja jestem satyrykiem, ty masz za to program do edycji.
To się wytnie, to się wytnie. Ha!
Tak. Otóż e, e, na pewno miałeś coś takiego, kiedy budziłeś się na tak zwanym solidnym kacu, kiedy myślałeś sobie tak, to, to, to znaczy, że nie żyjesz.
Już nie miewam kaca. Jak się nie ma kaca, to się nie żyje.
No nie wiem, ale w każdym razie e, sytuacja, kiedy budzisz się na następny dzień po imprezie i myślisz sobie, od dzisiaj będę dobrym człowiekiem, będę robił wszystko dobrze, kupię sobie witaminki, soczek z marchewki, model, poważnie, model, to jest, dla mnie to jest dzień modelarza, wiesz, model do sklejania, będę sobie tam szlifował te elemenciki, gąsienice i po prostu będę dobrym człowiekiem.
Pół godziny temu jeszcze tak miałem. <laughs> Tak, ale nie wiedziałem, że to się kac nazywa.
I to się sprawdza, czyli automatycznie twój organizm prosi się o tak zwany yin-yang w życiu. Gdybyś nie poszedł dzień wcześniej na imprezę, nie miałbyś dnia modelarza, czyli właściwie byś życie zmarnował. To była taka podprogowa zachęta do hedonizmu.
Podo- po, pod, podoba mi się ta filozofia, podoba mi się ta filozofia, to teraz już nie wiem, czy lepiej pić, czy uprawiać sport.
<laughs> Poczekaj, inaczej. Ja też nie próbowałem w drugą stronę, czyli wychodzi na to, że jeżeli masz, zacząłbyś od dnia modelarza, czyli sport, witaminy i wieczorem ten model do sklejania, to w takim razie budzisz się na następny dzień i powinieneś mieć naturalną potrzebę picia. Prawda? Nie wiem, sprawdzę, w drugą stronę jeszcze nie próbowałem. Ja tylko próbowałem wariant najpierw impreza, na następny dzień dzień modelarza.
To w takim razie, bo yy, impreza zaczynamy teraz, czy nie? Jest przed dwunastą? Po dwunastej już jest. A yy, często pijesz przed dwunastą?
Nie.
Nigdy.
Nigdy, nigdy... Yy, Nie, wiesz co, kurczę, jak rozmawiamy o imprezowaniu, to, to no, jak, jak wiesz, jestem stadną duszą, ale z kolei gdybym wpadł w taki ciąg imprezowy i nie mam na myśli picia alkoholu, tylko takie właśnie, wiesz, że tu się pójdzie, tu się pogada, tu się pójdzie, to ja bym nie miał czasu na pracę zawodową, a wtedy praca zawodowa pracu- smakuje najbardziej, jak jest z natury potrzebna.
Czyli gentleman, mimo że w czapce.
Nie, że się zmuszam, bo termin, bo tam coś, tylko na przykład siedzę sobie z tobą, bo gadam, bo mi jest fajnie, a nie za to, że mi płacisz, nie dlatego, że mi płacisz.
A płacę ci?
A nie? <laughs> Żartuję oczywiście.
Tam skoro, że lubisz nosić czapki, co już sobie ustaliliśmy na początku, mam dla ciebie prezent specjalnie od nas, ba- bardzo proszę, mógłbyś się ubrać, przymierzyć?
Tak. Jestem, no. Kurczę, tak. Wspaniała jest y, pierwsza ciepła, jaką będę miał, bo, bo te to są takie hipstersko, wiesz, szpanerskie troszeczkę, ale, ale no jest, jest genialna. Dziękuję bardzo. O, czuję się y, teraz jak y, trochę y, członek załogi czołgu.
To jeszcze koszulka unisex. Słowo nie jest ci obce, bo ty z seksem masz wiele wspólnego.
Wspaniałe. Unii, Unii jest mi kompletnie y, nieobcym słowem. Jestem w Unii Europejskiej i dziękuję w takim razie teraz za seks. Seks będzie, bo będzie mi przy takim wycięciu widać y, moje jedyne trzy włoski na klatce piersiowej, które posiadam.
Pokaż.
Widzisz? Przy takim, no, no widzisz?
A możesz jeszcze troszkę ten?
I tu akurat idealnie, a proszę cię bardzo.
A mogę dotknąć?
<laughs> więc, więc pięknie, dziękuję bardzo.
Ba- bardzo proszę, naszym gościem był Adam Grzanka, satyryk, kompozytor, konferencjer. Uff, na jednym wdechu tego wszystkiego nie powiem.
Imprezowicz, imprezowicz, jak powiedziałeś sam.
Imprezowicz. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.